Witam wszystkich serdecznie w stolarni w garażu. Dziś, troszkę można powiedzieć, wstyd się przyznać, będziemy składać szafkę. A mianowicie będziemy składać szafkę z IKEA. Będzie to mniej więcej taka szafeczka. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. Zamiast szuflad, nie szuflad, będą pojemniczki pomiędzy półkami. Podczas składania właśnie tej szafeczki poruszę kilka tematów, bo tą szafeczkę miałem robić sam. Oglądałem ją w necie, mniej więcej wymiary ściągnąłem, przeliczyłem. No i wyszło... No i wyszła niespodzianka. Tu mam taką swoją ściągaweczkę, gdzie wszystko już przeliczyłem, sprawdziłem. Jeżeli chodzi o materiały, to znany sklep budowlany. Szafka jest robiona z klejonki sosnowej z sękami. Zaznaczam z sękami, bo cena już jest tej płyty. Różni się delikatnie od tej bez sęków. Chodzi mi o to, że taka płyta to jest sosnowa. To są dechy sosnowe, poklejone, gotowe, nawiercone. Arkusz takiej płyty o szerokości czterdziestu centymetrów, grubości osiemnastu milimetrów, długości osiemdziesiąt centymetrów. To jest cena rzędu trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt osiem groszy. Im dłuższa, oczywiście tym droższa. Wychodziło na to, że całość materiału zakupiona w sklepie kosztowałaby mnie dwieście czterdzieści trzy złote i dziewięćdziesiąt cztery grosze. Do tego musimy doliczyć, bo tu jest pięćdziesiąt dwa kołki ósemki i dwadzieścia osiem sztuk konfirmatów. Do tego jeszcze cztery takie oto wkręciki, które idą do naszego cokołu, ale od środka. I takie oto narożniczki. Dwa. Jeden idzie z jednej strony, drugi z drugiej. Zaraz będziemy kręcić. A nawet już mogę zacząć kręcić, żeby film nie trwał zbyt długo, bo ja będę opowiadał.
No i przystępuję do sklejania naszego wieńca dolnego. Dwie listy cokołowe. Jest to kantówka sosnowa. Oczywiście w zestawie kleju nie dostajemy. Ja stwierdziłem, że klej dam. Prawdopodobnie producent nie dał kleju. Chodziło mu o to, żeby te meble były rozbieralne w każdej chwili. Wykręcasz konfirmaty i szafkę rozkładasz. I śmiało możesz przywieźć w inne miejsce niewielki gabarytowy mebel. W tym momencie sobie nawiercam delikatnie otworki pilotujące pod wkręty, które w środku no niestety muszą trzymać te nasze listwy cokołowe, bo jakby nie było kleju, no niestety mogłyby się nam deczko wysuwać. Choć są nafrezowane i tam są takie małe, delikatne frezy, w które wchodzą. Ja w każde otwory Gdzie były kołki, dałem klej. Ktoś by się zapytał, dlaczego w ogóle nakręciłem ten film, czy to ma sens. Chodzi mi o poruszenie kwestii tematu koszt materiału zakupu na taką szafkę materiału niewiele się różni od ceny szafki zakupionej. Akurat ja zamówiłem ją przez internet. Chodzi mi o to, że tak jak widać na bokach nie ma żadnych prowadnic, są frezowania, frezowania trzeba wykonać i chwilę czasu na to poświęcić. Tu skręcam już jeden bok, ten najdłuższy, z wieńcem, pójdzie przegroda pionowa i wieniec górny. A wracając do tematu właśnie kosztów całej tej szafki, to tak jak wcześniej wspomniałem, jest to dwieście czterdzieści trzy złote i dziewięćdziesiąt cztery grosze. Łącznie wliczając wszystko, kołki, konfirmaty, nawet doliczyłem małą tubkę kleju, te dwa narożniczki, które idą pod nasz wieniec dolny. No już nie mówię, jakby ktoś zechciał to pomalować, pobejcować, polakierować. Kwestia, że w tej mojej ściągaweczce wyliczyłem sobie wszystkie elementy, które są mi potrzebne, ile których półek i tak jak wcześniej wspomniałem, płyty występujące do kupna, które możemy kupić w wymiarach, to jest oczywiście osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, dwieście milimetrów i dwieście czterdzieści milimetrów. To jest akurat standard większości sklepów czy marketów budowlanych, a nam niestety są potrzebne dwie płyty o długości dziewięćdziesiąt centymetrów. Jest to wieniec dolny i nasz bok, który w tym momencie widać, oglądając to po lewej stronie. Ta przegroda już jest krótsza, bo to jest osiemdziesiąt pięć centymetrów, więc płyta osiemdziesiątka, niestety braknie nam te pięć centymetrów, jeżeli chcielibyśmy zrobić taką samą szafkę identyczną jak ta, która jest prezentowana i składana na filmie. Więc albo się liczymy, że kupimy materiał, zrobimy sami i w dodatku zostanie nam sporo odpadów, bo próbowałem łączyć długości płyt tak, ażeby uzyskać jak najmniejszą liczbę odpadów i niestety te odpady, jakbym nie połączył te płyty, czy dwie dziewięćdziesiątki wyjdzie mi sto osiemdziesiąt, takiej płyty nie ma, jest dwumetrowa, więc dalej zostaje nam dwadzieścia centymetrów na od. W tym momencie wieniec, można powiedzieć, górny, krótki, ma trzydzieści centymetrów i dalej nam braknie dziesięć. Zastanawiałem się jeszcze i przeliczyć kupno tarcicy, wystrugać, wyczyścić, czy by nie wyszło taniej. Niestety już nie liczyłem. Po przeliczeniu kosztów zakupu w markecie już po prostu stwierdziłem, że wyjdzie prawdopodobnie cena podobna, bo trzeba doliczyć nasz czas, który poświęcimy, czy kupując materiał w markecie, wszystkie frezowania, wiercenia, kanty wszystkie, no niestety, ale są zaokrąglone, czy to zrobiliśmy frezarką, czy delikatnie przetarli papierem ściernym, no bo niestety jest to szafka na zabawki dla dzieci. No i tak jak już widać, tu już mamy dwie przegrody zrobione, została jeszcze jedna, najmniejsza. W sumie szafka ma kształt schodków i w momencie, w którym nagrywam audio do tego filmu, taką funkcję spełnia. Frajdę dzieci mają co niemiara. I tak widać z tej strony można wysuwać pojemniki. No i oczywiście jeszcze od spodu cztery konfirmaty, obie przegrody środkowe przykręcone na konfirmatach. I tak mianowicie prezentuje się wykonana szafka. No i oczywiście musiał być test. Oczywiście tata też nie skręcił wszystkiego do końca, musimy po nim poprawiać. Ja z wami się żegnam. Dziękuję za poświęcony czas. Zachęcam do lajkowania, komentowania. No i oczywiście widzimy się w kolejnej realizacji. Cześć!